Ida Nowakowska marzyła o gromadce dzieci. Życie brutalnie zweryfikowało jej plany. Dla mnie to jest niewyobrażalne. Ida Nowakowska, 33 litry, jest szczęśliwą mamą Maksymiliana Marka. Gwiazda TVP i jej mąż Jack Herndon podkreślali w wywiadach, że nie zamierzają poprzestać na jednym dziecku. Ich marzeniem była co najmniej siódemka pociech. Życie jednak brutalnie zweryfikowało ich plany. Co się stało? Ida Nowakowska marzyła o gromadce dzieci. Życie brutalnie zweryfikowało jej plany. Ida Nowakowska bardzo chwaliła sobie bycie mamą. Macierzyństwo zmieniło mnie w bardzo pozytywnym sensie oraz nadało mojemu życiu sens. Brzmi to górnolotnie, ale teraz mam w swoim życiu nową misję. Dużo osób mówi, że dziecko zabiera energię, ale tak naprawdę jest wręcz odwrotnie. Widzę to po sobie i po moich koleżankach, które dokładnie w tym samym czasie urodziły dzieci. Każda z nas nosi w sobie ogrom ciepła, miłości, energii i jest o wiele lepiej zorganizowana, mówiła w Interii. Bardzo chcieliśmy mieć dziecko. Mój mąż już chciałby mieć siódemkę. Na pewno chcielibyśmy mieć więcej dzieci, więc zobaczymy, jak to będzie, dodała. Pytana, czy myślą o powiększeniu rodziny, bez wahania odpowiadała, tak, bardzo byśmy chcieli. Mam nadzieję, że nasza rodzina się powiększy, ale wszystko jest oczywiście w rękach Pana Boga, wyznała. Kilka miesięcy po tych słowach Ida zmieniła zdanie. Bardzo doceniam wielodzietne rodziny, które się trzymają razem i pokazują taką prawdziwą siłę rodziny. Teraz naprawdę rozumiem, ile to jest pracy, to jest jakiś totalny Armagedon mieć dużą rodzinę i to jest niezwykle trudne, choć przepiękne. Miałam okazję zamienić kilka słów z mamą z wesołą czwórką dzieci i dla mnie to jest niewyobrażalne w tym momencie, bo ja mam jednego synka, ale jest to wymagające. Tu potrzeba dużo cierpliwości, powiedziała w rozmowie z Pomponikiem i doprecyzowała, że nie przestała planować powiększenia rodziny. Chciałabym mieć bardzo, ale teraz też rozumiem, że trzeba bardzo świadomie do tego podchodzić. Zawsze marzyłam o tej dużej rodzinie, ale jak widać jeszcze nie mamy tego drugiego dzidziusia. Mam nadzieję, że będzie w jakimś momencie. Na pewno chciałabym mieć.